Witam was wszystkich w ten niedzielny, widzowie, odcinku z Fortnite'a. I chyba znowu, widzowie, w pogadankowym odcinku. Nie dość, że dzisiaj porozmawiamy sobie, widzowie, o nowym rozdziale gry, to jeszcze, widzowie, porozmawiamy o nowym sezonie, znowu sezonie właśnie szóstym. Ale jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to taką samą subskrypcję to dali tam na dole pod filmem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Łapkę w górę zostawić, bo połowa osób troszeczkę nie ogląda, nie subskrybuje odcinków, a ogląda filmy, więc byłoby mi miło, jakbyście zostawili łapkę w górę. Po niedługo szykuje się u mnie przyszłość, jak była piosenka Przyszłość, no to wiecie co, jaka będzie przyszłość, już jak tutaj dużo osób tam było 30 wyświetleń, to wiecie, jaka będzie przyszłość z komputerem i lepsze jakoś będzie. 2 lata poczekamy na wszystko na tym kanale, więc wszystkie filmy, fajnie jakbyście sprawdzili wszystkie filmy, nie oczywiście żebyście nie wchodzili na filmy, tylko po prostu byście wchodzili, powiedzieć, że dostać komunikaty w sumie, więc warto, w sumie jeszcze przez kilka tygodni się w sumie myślę, że się rozwinę. A słuchajcie, a do sezonu, patrzcie w lewy dolny róg, zostało praktycznie, przeliczyłem już teraz 32 dni, więc za 2 dni będzie równy miesiąc do sezonu, a ja mam dopiero taki level, więc myślę, że się wyrobię na chillku, już powinien mieć 70 level. No a właśnie, Szymek ma już, widzę, tak 25, więc nie pytajcie. A my to dzisiaj lecimy sobie na pogadanki, więc myślę, że zaczniemy na porządka drużynowa, której nienawidzę zresztą, no wiecie, o co chodzi. Słuchaj, jedziemy, widzowie, nie na kreatywnym, muszę iść na laboratorium, pójdziemy. Tak, słuchajcie, sezon w sumie się skończy bliżej się wielkimi krokami, a otóż, że w sumie rozdział pierwszy trwał prawie 10 sezonów, czyli równy rok praktycznie, to tutaj tak samo jest właśnie w innym przypadku, teraz rozmawiamy o pierwszym, w sumie trzecim rozdziale pierwszego sezonu i myślę, że dzisiaj w tym rozdziale będzie dokładnie 7 sezonów. Czyli myślę, że już w tym roku może być nowy rozdział, no bo no Epic chyba nie będzie robiło, że no długo będziemy czekać na nowy rozdział, na nową mapę jak gdyby. A myślę, że jeszcze jeden sezon, szósty sezon. Myślę, że będzie ostatnim rozdziałem, czyli myślę, że w tym miesiącu. Po wszystkie jakby, tak, dobra, teraz w sumie porozmawiamy. Teraz jak jeżeli byłoby rozdział drugi sezon 10, to byłby to rok 2023 lub też 2020. A tak warto jakby nie było, no po co tak długo czekać na sezon kolejny? To już praktycznie trwa z 3 miesiące, 3 lata trwa praktycznie, więc no, tak beznadzieja. Ale nie o to w tym odcinku. To nie o to w tym odcinku, jest właśnie to pierwszy temat, porozmawiamy. Myślę, że wiecie, że co będzie w nowym sezonie, znaczy w nowym rozdziale będzie na pewno coś nowego. Powiem wam szczerze, że te moje słuchawki są takie porąbane. Po prostu, bo nie porąbane. Wiecie, czemu są porąbane? Dlatego, że słyszę na jedną słuchawkę, na której no niestety nie lubię grać na innych słuchawkach, niestety, no. Słyszę tylko na jednej słuchawce, to tak trochę jest beznadzieja.
Słyszę tylko na jednej słuchawce. Wiecie, o co chodzi, więc wolę na przykład właśnie tego właśnie wolę PS-a. Powiem właśnie tak nie lubię. Więc słuchajcie, sezon szósty będzie skupiony pewnie na kostce Kevina. Co wiecie, w sumie wiecie, o co chodzi mi, że na kostce Kevina będzie na pewno nowy właśnie motyw sezonu. Wszystko to ma być 16 już marca, czyli no praktycznie już 16 marca, praktycznie 32 dni. Ogólnie w sumie są testowane w aktualizacji 15.40 i ma trafić to ma być przedostania aktualizacja o plikach eventowych, ma to w sumie wszystko wejść, tak jak było to z Galactusem, tak samo 14.40, tak samo było tutaj. Słuchajcie, chyba jedna wielka aktualizacja, już później takich wielkich aktualizacji nie będzie, ale nie o to w tym odcinku, bo też chodzi o nowy sezon właśnie w grze, który zbliża się wielkimi krokami, który już niedługo na pewno nadejdzie. Wiecie, wszystko będziemy fajnie się z nim bawić. Będzie na pewno dużo radości w tym sezonie. Ja już powiem szczerze, że no ja lubię ten nowy sezon, lubię ten nowy sezon. W sumie tutaj w sumie były ten. No i o co mi chodzi, dobra. Ale nie o tym w tym odcinku. Słuchajcie, więc wszystko za niedługo nadejdzie, nowy sezon, wiecie te sprawy. Wszystko jest potwierdzone, wszystkie są, znaczy w sumie wszystkie update'y są potwierdzone, to wiadomo. Więc myślę, że jak ktoś wejdzie do gry, to myślę, że może maksymalnie się sezon wydłuży o 2 dni, może o 2 dni, o 2 dni, czyli na 18 marca, bo 16 marca to jest wtorek, a sezon są w czwartek. Myślę, że dwa sezony się wydłuży, no i będzie każdy zadowolony. Ale może też być wtorek, no bo w sumie fajnie, jak też był wtorek, byłby jakiś nawet te sezony. Więc myślę, może też być 16 marca. Pewnie na pewno będą nowe radości, na pewno będzie coś nowego. Ma być na pewno jeszcze jedna wielka aktualizacja, która ma ważyć podobno 100 gigabajtów. Podobno mówię, nie wiem, czy na serio, ale 100 gigabajtów taka jedna aktualizacja ma być. Bo ma być w połowie tego roku, ma być, widzowie, do gry wprowadzany nowy silnik gry Unreal Engine 4, czyli tworzenie mapek w Fortnite. To jest Unreal Engine, no to, jeżeli nie wiecie, to jest Unreal Engine, to Unreal Engine to jest aplikacja do tworzenia gier. Jest Unity też, Unity to jest to samo, możecie też stworzyć sobie też gry w Unity. Za darmo, Unity za darmo, Unreal Engine chyba jest płatne, z tego co się orientuję. Ale Unity też wam polecam, szczerze, bo wiecie co chcę robić też Unity, to też fajną giereczkę, więc wiecie. O i ale wolałem szczerze, że mam nadzieję, że to nie będzie ważyła ta aktywacja taka jedna 100 GB, ten nowy silnik, ja mam nadzieję, że to nie będzie ważył. Nie będzie ważył w jednym miejscu. No i słuchajcie, no będzie nowy sezon, nową kostkę. Myślę, że na mapie się możemy spodziewać. Wszystko to, co mówię, to może być niepotwierdzone info. Więc właśnie mówię, potwierdzone info, może to nie być potwierdzone info, może też być kostka Kevina. Bo teraz i tak Zero działa, przez sezon czwarty został uszkodzony. To tak teraz może tak samo może być niestabilny i w każdej chwili może wybuchnąć i stworzyć dla nas nową mapę.
No to wiadomo, tak. Będzie tworzona na nową mapę. No i to tyle, co mogę wam powiedzieć o tym materiale. Nowa kostka, motyw sezonowy, dinozaurowy też miał być wiadomo sezon dinozaurowy, ale tak ma się nie stać, więc no zobaczymy, jak to będzie. Na razie wiemy tylko tyle. Na razie tylko wiemy tyle o nowym sezonie. Ja się z wami mogę już powoli żegnać. Już właśnie widzowie na pewno nowych sezonach. W sumie już raczej nie będziemy mówić o nowym sezonie. Wszystko macie też na kanale Migao i Rafa 2, więc tam wszystko będzie też mówione. No i co, ja się z tym mogę wam powiedzieć na ziemi, jak będziemy o te sezony. W sumie nie wiem, po co nagrywam odcineczek, skoro i tak wiemy, jak będzie sezon wyglądał. Wiecie, o co chodzi. No i mam nadzieję, że wam się taki odcinek się spodobał. I widzimy się już jutro chyba z DBD, więc widzimy się do następnego odcinka. Papatki.